Dzień dobry, witam pana serdecznie w moim gabinecie. Nazywam się doktor Polaczek. Śmiało zapraszam. Okej, czyli z tego, co widzę tutaj w dokumentach, dzisiaj będziemy wykonywali taką klasyczną serię badań. Wzrok, słuch, dotyk, węch. Zbadamy wszystkie pana zmysły, tak? Okej, w porządku. Pozwoli pan, że zaczniemy od pana wzroku. I na sam początek chciałbym, żeby pan podążał za moim palcem, ok? Na początku powoli. Teraz troszkę szybciej. Ale z tego, co widzę, to wszystko z pana wzrokiem jest w porządku. Oczy prawidłowo podążają za kierunkiem ruchu palca. Ok, czyli w porządku. Już zanotuję, że wszystko jest pod tym względem fantastycznie. Jeszcze tylko zerknę na pana siatkówkę, na pana źrenicę za pomocą takiej naszej specjalnej medycznej, fachowej latareczki. Dobrze. Proszę rozchylić oczy szeroko, szeroko, szeroko. Proszę zamrugać, proszę zamrugać. Jeszcze tylko spojrzę na chwilę. Okej. Ma tutaj pan taką malutką plamkę. Czy były ostatnio jakieś problemy z pana widzeniem? Aha, ostatnio pan miał zapalenie spojówek. To może być powikłanie po tym zapaleniu. Ale okej. To raczej powinno minąć tak do tygodnia, więc nie powinien się pan tym przejmować, ale zanotujemy, że takie coś się pojawiło na pana oku. Dobrze. Okej, mam teraz tutaj taką tablicę z literkami. I pan będzie mi mówić, jakie widzi pan literki. Tutaj J, A, J, C, O, jajco, doskonale. Troszkę niżej. Tak, tak, tak. Doskonale, fantastycznie. Teraz dalej. Perfekcyjnie, doskonale pan widzi, super. I teraz może te najniższe. Jajco, cudownie. Okej, czyli pana wzrok też działa fantastycznie, nie ma żadnej wady wzroku. Doskonale, zdrowie jak ryba. Fantastycznie. Też tak się wyjaśnię, że mam tę maseczkę, ponieważ wiadomo, wirus panuje i nie chcę się zarazić, tylko tak napomknę. Doskonale. Następne badanie to będzie badanie słuchu. Będę panu wykonywać dźwięki palcami. Raz to z jednej, raz to z drugiej strony. Pan powie, z której strony pan słyszy. Ok? Fantastycznie. Dobrze, zaczynamy.
Proszę zamknąć oczy, nie podglądać. Mhm. Doskonale. Z lewej strony. Teraz. Mhm. Z prawej strony. Mhm. Ponownie z prawej strony. Tak, i po raz trzeci z rzędu. Prawa strona. Chciałem pana troszkę zmylić, ale widzę, że pan się nie da. Okej, tak, lewa strona. Lewa strona, dobrze. A teraz proszę się dokładnie słuchać. Doskonale, obie strony. Brawo. A teraz lewa strona. Okej, fantastycznie. A teraz prawa strona. A teraz lewa. Obie. Okej. Fantastycznie, widzę, że pan słuch też ma bardzo, bardzo dobry. Jeszcze tylko panu poszeptam i pan będzie mi mówić, co pan usłyszał. Tak dla pewności, czy pan dokładnie rozumie to, co do pana uszu dochodzi. Okej, zacznę od szeptania do prawego ucha. Polaczek ASMR jest najlepszy. Mhm, tak, dobrze. Teraz z drugiej strony. W tych różowych włosach czuję się jak jednorożec. Mhm. Dokładnie tak, dobrze. Jeszcze raz z jednej i raz z drugiej strony, tak dla pewności. Niech ta cholerna kwarantanna się już skończy. Mhm, dobrze, dobrze. Jestem głodny, chcę jeść. Mhm. Dobrze. Czyli wszystko działa prawidłowo. Okej. Teraz badamy, jak pan reaguje na dotyk. Czy wszystko dobrze działa, jeśli chodzi o pana receptory. Okej, proszę zamknąć teraz oczy. Proszę zamknąć oczy. Będę dotykać teraz pana w różnych miejscach na twarzy i pan powie mi, gdzie pana dotykam. Ok? W porządku? Dobrze. Zamknąć oczy proszę, jak mówiłem. Nie podglądać. Ok, dobrze. Gdzie pana dotykam? Nosek. Doskonale. Teraz?
Czółko. Bardzo dobrze. A teraz podbródek. Mhm, dobrze. Teraz lewy policzek. Mhm, doskonale. A teraz prawy policzek. Bardzo dobrze. A teraz między brwiami, tak. Dobrze, teraz pana prawa powieka. A teraz pana lewa powieka. Teraz górna warga, a teraz dolna warga. Okej, fantastycznie. Zanotujemy, że jeśli chodzi o odbieranie bodźców dotykowych, funkcjonuje pan doskonale. Super. Okej, dobrze. Teraz jeszcze zbadamy pana węch. Uprzednio, przed pana wizytą, umoczyłem palce, każdy z palców, w różnych substancjach i pan będzie wąchać i zgadywać, co to jest za substancja. Dobrze? Proszę powąchać teraz mój kciuk. Uwaga. Proszę się wczuć, proszę się wczuć. Proszę się zaciągnąć. Mhm, doskonale, to jest musztarda. Teraz palec wskazujący. No, tak. Taki słodkawy zapach. Mhm. Ketchup. Fantastycznie. Teraz palec środkowy. Proszę powąchać palec środkowy. Ale proszę się zaciągnąć. Proszę się zaciągnąć. Mhm. O, troszkę pana dusi. To był sos tabasco. Mhm. Dobrze, kolejny palec. Proszę się wczuć, proszę się wczuć. Co to jest? Proszek do prania. Mhm. Fantastycznie. I teraz ostatnia rzecz. Nie rozpoznaje pan tego zapachu? No proszę się wczuć. No proszę pana. Proszę spróbować, no. No kokaina. Nigdy pan nie próbował? No dobrze. Okej, uwierzę panu. W takim wypadku ustalmy, że pana węch funkcjonuje prawidłowo. Zgadł pan wszystko oprócz ostatniej substancji. 4 na 5. Mogło być lepiej, mogło być bardziej perfekcyjnie, ale w porządku, okej.
Zanotujemy, że pana węch funkcjonuje prawidłowo. No czyli jak patrzę na pana wyniki ogółem, to wszystko jest w porządku. Jedyny problem, jaki był, no to przy tym węchu to już damy spokój, ale jeśli chodzi o wzrok, to ma pan tutaj plamkę w prawym oku. I jak mówiłem, to prawdopodobnie są powikłania po zapaleniu spojówek i to nie jest nic groźnego i to powinno zniknąć, ale mimo wszystko dałbym panu skierowanie do okulisty, tak dla pewności, ponieważ nigdy nic nie wiadomo, tak? Już panu piszę skierowanie do okulisty. Teraz pieczątka. Ok. Już panu daję. Ok, proszę bardzo, to dla pana. <laughs> Ok, dziękuję. Życzę panu miłego dnia. Mhm. Mnie też było bardzo, bardzo miło. Do widzenia.